Będzie dobry.
Proszę Państwa, bardzo serdecznie Państwa witam. Widzimy się w ostatnim czasie dosyć często z uwagi na szereg rzeczy, szereg inwestycji, które prowadzimy. Proszę Państwa, dzisiaj podpiszemy umowę, długo oczekiwaną umowę na realizację ważnej inwestycji przebudowy budynków poprzemysłowych. Mam na myśli Browar Bojańczyka. W imieniu Pana Prezydenta Andrzeja Pałuckiego witam Państwa serdecznie. Witam przedstawiciela wykonawcę, Pana Piotra Linowieckiego, dyrektora do spraw inwestycyjnych firmy Molewski z Chodcza. Ta firma złożyła najkorzystniejszą ofertę w przetargu na tę inwestycję. Proszę Państwa, materiały przesłaliśmy Państwu drogą mailową, już nie przygotowywałam ich na konferencję i jeszcze w ciągu dnia otrzymacie Państwo do wykorzystania wizualizację browaru, chociaż wcześniej też przekazywaliśmy Państwu, ale jeszcze raz dzisiaj prześlemy drogą mailową. Panie Prezydencie, oddaję głos.
Proszę Państwa, okazuje się, że nie wszystko, co odkłada się w czasie, to odkłada się na wsze czasy. Akurat ta inwestycja szła, co prawda, jak po grudzie, ponieważ było wiele przeciwności losu, choćby z regulacją pełną stosunków własnościowych na tym terenie. Co prawda skończyło się identycznie tak, jak żeśmy to przewidywali na początku i proponowali jednemu z kontrahentów, ale niestety 2 lata wypadły z życiorysu tego przedsięwzięcia. Ale szczęśliwie się składa, że w końcówce roku możemy podpisać, właściwie w ostatnim dniu roboczym tego roku możemy podpisać umowę na realizację tego obiektu, który ma już chyba ugruntowaną nazwę, choć ona była tylko robocza, Browar B, gdzie ma być Centrum Kultury. Oczywiście Centrum Kultury bezsprzecznie w Włocławku jest potrzebne, ponieważ warunki, w jakich działają twórcy i animatorzy kultury, nie są o najwyższym standardzie, mówiąc delikatnie, ale ten obiekt ma podwójne znaczenie dla Włocławka. Po pierwsze, będzie to jednocześnie rewitalizacja dużego kwartału Starego Miasta. To będzie widoczny i w sensie oglądania, ale i również funkcjonalności obiekt w najstarszej części miasta, co oczywiście przyspieszy, mam nadzieję, dalsze realizacje w tym kwartale.
Tam, jak Państwo w materiałach otrzymaliście, jest szereg funkcji przewidzianych, ale chciałbym podkreślić jedną z tych funkcji, która jest nowatorska. To jest duża sala widowiskowa, uniwersalna, że tak powiem, ze sceną, która jednorazowo będzie mogła pomieścić 500 osób. Przypomnę, teatr 300, tu będzie 500, a więc pozyskamy salę, powiedzmy, średniej wielkości, która będzie lokowała się między teatrem a salą widowiskowo-sportową i takiego obiektu cały czas we Włocławku brakowało. Liczne funkcje, które tam przewidzieliśmy, na pewno wzbogacą paletę ofert kulturalnych, a jednocześnie umożliwią organizacjom kulturalnym, nie tylko instytucji, która będzie tam administrowała, zarządzała i prowadziła działalność, ale również innym stowarzyszeniom kulturalnym realizację swoich programów ku uciesze tych, którzy będą w nich uczestniczyli, ale i z nich korzystali. To jest dobra zapowiedź do przyszłorocznego działania w sferze kultury, jeżeli chodzi o inwestycje, bo tak jak już zapowiadaliśmy, jesteśmy na finiszu, jeżeli chodzi o ogłoszenie przetargu i podjęcie się przebudowy i rozbudowy teatru imprezyjnego. Czekamy tak naprawdę do zakończenia sezonu teatralnego i nowy sezon teatralny 2012-13 będzie musiał być w obiektach zastępczych. A więc końcówka roku zapowiedzią dużych zmian w bazie materialnej, obiektowej włocławskiej kultury. Cieszę się również, że akurat pan inżynier podpisuje ten kontrakt, ponieważ mu się zdarzyło już we Włocławku popełnić kilka rzeczy, to już się sam pochwali, które, z pożytkiem dla oka i dla funkcjonalności miasta Włocławka. Stąd też przyjmuję pana jako zakładnika dobrego zrealizowania tego niełatwego obiektu, bo obiekt jest niełatwy. We wszystkich tego typu obiektach, które przez lata były nieużytkowane, a swój wiek mają, trudne są do przewidzenia wszystkie sytuacje, które mogą się tam zdarzyć, ale jestem przekonany, że ekipa, która podpisuje dzisiaj, będzie realizowała w imieniu której pan podpisuje umowę, z takimi wyzwaniami sobie dobrze radzi, ponieważ już pan sobie w starych obiektach poradził dobrze. To tyle z mojej strony.
Dziękuję.
To już podpisane. Serdecznie gratuluję wygrania kontraktu i liczę na
Dziękuję, panie prezydencie.
realizację sprawną.